Witajcie moi drodzy, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Witam Was bardzo późno, po 23. Po całym dniu bycia poza domem. Byłam dzisiaj w podróży takiej krótkiej do takiego fajnego miasta uniwersyteckiego Exeter. Oczywiście perfumerię, ale nie tylko, bo jeszcze sklepy z ubraniami, bo zwykle unikam. Postanowiłam, że jednak najpierw poszukam sobie czegoś do ubrania, a potem pójdę na łowy perfumowe. Musiałam siebie mocno do tego przekonywać. No i byłam w Marks & Spencer, w second handach i w TK Maxx. I tak wiecie, 28 stopni było i naprawdę było potwornie, potwornie gorąco i ja cały dzień byłam na nogach. I dlatego, moi kochani, wybaczcie mi, przyjechałam do domu o 20 i musiałam teraz, ponieważ jutro rano jadę do pracy, to musiałam sobie umyć włosy jednocześnie, to spowodowało, że się ochłodziłam. Mam mokre włosy specjalnie tutaj dlatego, żeby się właśnie ochłodzić, bo jestem bardzo, bardzo zmęczona tym upałem, więc wybaczcie mi, że mam mokre włosy. Mam nadzieję, że jakoś to zniesiecie. I powiem Wam jeszcze tak na szybko, jeżeli też przebywacie długo na słońcu i pojawił się jakiś ból głowy, takie zmęczenie, to mój niezawodny sposób to jest właśnie coś takiego, że kładę sobie oczywiście zimny kompres, najlepiej to byłyby kostki lodu owinięte w jakąś ściereczkę na karku, ale może też być po prostu zimny kompres lodowaty. I zanim to zrobię, to jeszcze smaruję sobie tutaj głowę, skronie i kark no taką tak zwaną maścią tygrysią i naprawdę to bardzo szybko relaksuje, pomaga, schładza i czuję się już lepiej, plus jeszcze umyłam włosy, dobrze, już się nie rozgaduję. Moi kochani, dzisiaj taki, powiedzmy taki mini vlog, bo było tak gorąco, że nie miałam energii, żeby nagrywać dużo takich, wiecie, wstawek, takich filmików z perfumerii i tak dalej, z tych sklepów, ale odrobinkę coś tam mi się udało nagrać. I jak jadę do tego miasta godzinę pociągiem, to mam takie piękne widoki, bo tutaj jest ocean, morze i właśnie jadę sobie zawsze i słucham sobie muzyki i patrzę na to morze, na ten ocean. I to jest taka miła, relaksująca podróż. I powiem Wam, że ten dzień był bardzo, bardzo miły. Może dlatego, że właśnie miałam wolny dzień, że miałam taki dobry nastrój, dobrze się czułam. I to był bardzo miły dzień, tak jakby ludzie czuli moją dobrą energię i miałam wiele takich bardzo fajnych interakcji z obcymi ludźmi, między innymi pani w sklepie, gdzie kupowałam wodę, w takich bardzo fajnych, czerwonych okularach, młoda blondynka zapytała mnie, Skąd jestem, bo ona słyszy akcent. Ja mówię, że z Polski, a ona mówi, że jest z Litwy. I też tak bardzo taka miła, króciutka, fajna rozmowa i ta pani jeszcze na koniec złapała mnie za ręce, wiecie, to było takie miłe. I jeszcze kilka tak, tego typu interakcji z obcymi ludźmi. To są takie fajne, miłe zastrzyki energii. Naprawdę uwielbiam to. Będę tutaj wstawiać takie króciutkie filmiki, ale ogólnie ten film jest po to, żeby opowiedzieć Wam o moich dwóch zakupach perfumowych. Jeden zapach to będzie taki zapach, który już kiedyś miałam i puściłam go w świat, bo wiecie dlaczego, bo mam za dużo perfum po prostu. Ale teraz jakoś tak latem pomyślałam, że warto do niego wrócić, tym bardziej, że jest niedrogi i naprawdę on latem pięknie pachnie, komponuje się z tą pogodą, rzeczywiście z tymi upałami i tak dalej. A drugi zapach to zapach już taki troszeczkę zapomniany, chociaż powstał w 2016 roku i miał dosyć dobre recenzje, aczkolwiek jakoś tak przeszedł niezauważony, więc dzisiaj go upolowałam w TK Maxx za naprawdę 60 zł, więc za chwilkę Wam opowiem. Kupiłam sobie dzisiaj ten zielony top, bo to jest mój kolor z takimi grubymi ramionczkami i kupiłam sobie jeszcze jedną bluzeczkę i jeszcze jedną bluzeczkę <laughs> i kupiłam jeszcze na pracę mózgu ginkgo biloba, czyli miłorząb japoński, polecam. Bardzo dobrze wpływa na pracę mózgu, na naczynia w mózgu. I dobrze, te wstawki to będą, jak będę tutaj mówić, to będę wstawiać Wam poszczególne tam inne tutaj moje zakupy. Ale zacznijmy może od tego zapachu, który już miałam i do którego wróciłam. Marks & Spencer. Jeżeli ktoś mieszka w Anglii, to Marks & Spencer, naprawdę niedrogo. Nuxe Sun. Bardzo ładna, opalizująca butelka. Jeszcze raz powiem, że to jest szkło, to nie jest plastik. I to jest zapach, który jest porównywany i jest to uzasadnione do terakoty Guerlaina. Jeżeli znacie ten zapach, terakota, piękna, taka okrągła butelka, taka śliczna, z takimi promieniami słońca. Terakota Guerlaina to właśnie taki zapach letni, taki białokwiatowy, ale taki bardzo elegancki. A tutaj mamy właśnie odpowiednik, tyle tylko, że bardziej ten zapach jest taki, wiecie, na co dzień, tak? To jest zapach na co dzień, który ma taką pozytywną aurę i naprawdę też w recenzjach jest dużo o tym, że on przynosi komplementy. Tak, dlatego, że tego typu zapachy, w ogóle zapachy Nuxe, one opierają się na kwiecie pomarańczy, na białych kwiatach i na takim tym vibe'ie olejku do opalania, ale jest to wszystko takie też kremowe, jest to wszystko bardzo przyjemne, cielesne i jeżeli ktoś czuje tego typu zapachy, zwłaszcza mężczyźni, to odbierają je jako taki właśnie powiew egzotyki, takiej egzotyki połączonej z taką cielesnością i zmysłowością.
Więc pomyślałam sobie, okej, miałam go rok temu, sprzedałam, bo miałam za dużo perfum, a teraz jednak prysnęłam sobie dzisiaj na rękę i stwierdzam, że naprawdę jest fajny, jest, mimo że ja nie lubię białych kwiatów, to wiecie, to jednak ten zapach jest bardzo fajnie skomponowany, zharmonizowany. Właśnie, jest nienachalny, jednocześnie kobiecy, ma ten vibe lata, optymizmu i to jest też zapach z 2016 roku. Mamy tutaj słodką pomarańczę, Petit Grain, Tiare, kwiat tiare, czyli gardenię tahitańską, kokos, wanilię i piżmo. I to jest rzeczywiście zapach bliźniaczo podobny do terakoty. Więc jeżeli ktoś lubi terakotę i chciałby nosić ją przez cały rok, no a wiecie, że perfumy Guerlaina no są dosyć drogie, no to polecam ten zapach jako właśnie taki odpowiednik i taki mniej zobowiązujący, bo jednak terakota jest o wiele bardziej taka, wiecie, elegancka, taka poważniejsza, ale piękna również oczywiście. Natomiast ten zapach jest niedrogi, bardzo polecam. I tak jak powiedziałam, wprowadza taki relaksujący klimat, jest zmysłowy, leciutko kwaskowaty. Ten kokos tutaj nie jest zbyt mocny, nie wybija się, także nie bójcie się, jeżeli ktoś nie lubi kokosa. Ja akurat lubię i to coraz bardziej, ale nie wybija się. Dobrze, moi kochani, to teraz szybciutko wstawię Wam filmik, co kupiłam, tak na szybko. Nie ma się czym chwalić za bardzo, ale wiecie, ja po prostu jestem osobą, która no dopóki nie schudnie, to nie ma przyjemności w kupowaniu ubrań, a jednak coś znalazłam, moje ulubione kolory, granat, khaki i jeszcze tam coś tam spod spodu też jest nowego, <laughs> wiecie o co chodzi, kobiety. Także trzyma się to wszystko dobrze. <laughs> Dobrze, moje kochane kobiety, to teraz Wam zrobię dwie wstawki, a później jeszcze opowiem o drugim zapachu. No dobrze, to teraz pokażę Wam drugi zapach, który znalazłam w TK Maxx. Eternity Intense, Calvin Klein oczywiście. Jest to flanker Eternity z 2016 roku. Taki ciemny fiolet. I ten zapach troszeczkę tak jakby przeszedł niezauważony, no bo tyle jest flankerów Eternity rzeczywiście, że jakby no te zapachy nie kojarzą się z jakimś wielkim luksusem, ani z czymś takim ambitnym. Raczej takie codzienne zapachy. Aczkolwiek dzisiaj właśnie przeczytałam na Fragrantice, że ktoś tak ładnie napisał, jakoś tak, że Calvin Klein to taka nasza poezja codzienności. Że te zapachy są niby takie zwykłe, ale jednak one trzymają poziom w większości przypadków. No właśnie, i tutaj jest Eternity Intense, taka też opalizująca butelka, tylko wpadająca w fiolet.
I zapach, który naprawdę jest ambitny. Co my tutaj mamy? Korzeń irysa, nuty wodne, bergamotkę, irys, osmantus i róże w nutach serca, wanilię, piżmo i drzewo sandałowe w nutach bazy. I jak to pachnie? Jak to pachnie? Moi drodzy, zapach jest porównywany do L'Ange Noir Givenchy, tego takiego podpalanego irysa z sezamem, to jest już unikat, ale również jest porównywany do zapachu, o którym Wam niedawno opowiadałam, czyli Guerlain Insolence, tak? I jeszcze do kilku ambitnych zapachów ten zapach jest porównywany. I jest to, moi drodzy, irys, taki właśnie lekko pudrowy i jednocześnie szminkowy, czyli jest tutaj taki vibe właśnie, taki delikatny vibe retro, ale oczywiście jest to zapach w 100% nowoczesny, tylko klimat jest taki właśnie szminkowo-pudrowy. I jest to zapach, który właśnie jest też tak fajnie wypośrodkowany. Jest to taki zapach, tak, to jest zapach na co dzień, ale jednocześnie ambitny, natomiast nie jest to irys w takiej formie takiej mocno przytłaczającej, takiej, wiecie, wieczorowej. Tu jest właśnie ta poezja codzienności Calvina Kleina, że możemy ten zapach nosić na co dzień, od rana do wieczora i będziemy mieć wrażenie, że pachniemy oryginalnie, bo jest tutaj taki vibe takiego erotyzmu, ale nie jest to zapach taki za ciężki, wiecie. Osmantus, zwykle który kojarzy się z akordem moreli, osmantus, nuty wodne, bergamotka, to czyni ten zapach leciutkim, ale ma on oczywiście swój taki, wiecie, charakter. Charakter, powiedziałabym właśnie erotyczny, zmysłowy, tajemniczy, ale jest to zapach na co dzień. On nie ma aż takiego ciężaru gatunkowego, który czyniłby go właśnie takim zapachem, nie wiem, jesiennym, wieczorowym, tylko jest to zapach na co dzień. Jutro założę go do pracy, a spędzę jutro kilka godzin w pracy z Polakiem, który zachowuje się tak dosyć bezpośrednio, że tak powiem. Ostatnio miałam na sobie, gdy z nim pracowałam, <laughs> też miałam zapach Guerlaina Passiflora. No oczywiście nie komentował mojego zapachu, ale zdecydowanie chyba ten zapach mu się podobał, ponieważ jakby tak zbliżał się do mnie co jakiś czas. Tak mam wrażenie, że żeby ten zapach lepiej poczuć. Zobaczymy, jak jutro Nie mam zbyt często, wiecie, możliwości testowania zapachów na mężczyźnie, a jutro będę pracować z Polakiem i będziemy w takim małym biurze w sumie przez wiele godzin, więc zobaczymy, może skomentuje, może jakoś da znać, czy mu się podoba, czy nie. No nie będę go pytać, bo ten pan ma żonę. <laughs> To pytanie byłoby może zbyt bezpośrednie. Także, moi kochani, polecam Eternity Intense. Widzę, na eBayu jest sporo, czyli w internecie można ten zapach jeszcze kupić. Niestety nie wiem jak w Polsce. Nie zdążyłam sprawdzić, ale dajcie znać, jeżeli wiecie, czy w Polsce on nadal jest dostępny. Moi kochani, i co jeszcze na koniec? Na koniec jeszcze chciałabym powiedzieć, że kupiłam właśnie te dwie bluzki i jeszcze trzecią bluzkę, bardzo niedrogo. I kupiłam tą bluzkę drugą, już taką samą, bo kupiłam właśnie miesiąc temu taką koszulkę polo. Ona jest w sumie męska, ale ponieważ ja mam szerokie ramiona, to <laughs> czasami kupuję sobie męskie podkoszulki. I to jest, moi drodzy, koszulka polo. Uwielbiam te kolory, czerwony, granatowy, Barcelony, z logo Barcelony. Wiecie, Barcelona, najsłynniejsza drużyna piłkarska świata, hiszpańska. Gra tam dwójka Polaków, Robert Lewandowski i Wojciech Szczęsny. I jak ostatnio właśnie byłam w pracy, to ta koszulka mi się przydała w pracy. Wiecie, to hasło, to logo sprawiło, że osoba chora, która ma schizofrenię, która no nie ma kłopot, żeby nawiązać kontakt z rzeczywistością, rozmawiać z ludźmi, ten człowiek się otworzył tak dalece, że rozmawialiśmy 2 godziny i okazało się, że jest wybitnie inteligentny, młody w sumie człowiek, 43 lata, zresztą z Polski, ma polskie pochodzenie, ale mieszka w Anglii od urodzenia, był adoptowanym dzieckiem i to logo otworzyło go na rozmowę ze mną, bardzo ciekawą, niesamowicie ciekawą. I o tej rozmowie opowiem Wam na moim drugim kanale, bo otworzyłam nowy kanał. Jest dopiero 26 subskrybentów. Nie cieszy się może wielkim zainteresowaniem, no trudno, może to się zmieni. Nazywa się Duchowy Lifting. Także niedługo nagram film o właśnie jak to logo otwiera ludzi. Budzi pozytywne skojarzenia. Też jak szłam, wiecie, po pracy szłam na dworzec i jeszcze siedziała taka młodzież angielska, to również zaczęli krzyczeć do mnie tak, wiecie, w sposób taki miły, że o, Barcelona, Barcelona i właśnie ja powiedziałam tak, Barcelona, bo jestem Polką i powiedziałam Lewandowski, tak, bo wiecie, bo Lewandowski jest najbardziej znanym polskim piłkarzem, a chłopcy jeszcze za mną krzyczeli Szczęsny, Szczęsny! <laughs> Także tak, jestem dumna i ta koszulka i to logo otwiera ludzi, więc kupiłam sobie drugą taką samą.
<laughs> I więcej, więcej o tym, jak to logo otworzyło na rozmowę ze mną pana, który ma schizofrenię, który jest wybitnie inteligentny. Jakie to było miłe, że się otworzył, że rozmawiał. O tym opowiem Wam na moim drugim kanale, także zapraszam serdecznie. Już niedługo nagram ten film. I kupiłam też dzisiaj w antykwariacie przepiękny album, naprawdę jakby dla mnie, to jest książka dla mnie, dlatego że jest to książka o życiu Pablo Nerudy. Pablo Neruda, wielki poeta, noblista, który niektórzy twierdzą, że pisał najpiękniej o miłości i rzeczywiście jego wiersze są no, niesamowicie wzruszające. I ta książka jest tak trochę o jego życiu, przeplatana poezją i jego przyjaciele są w tej książce, mówią o nim, ale również są jego jakby domy, takie jakby trochę letniskowe, on miał chyba kilka domów i jakby te wnętrza tych domów są niesamowite. Niesamowite, pełne takich jakby figur, takich jakby takich rzeźb, mnóstwo książek, mnóstwo jakichś takich fajnych, awangardowych, jakby to powiedzieć, nawet trudno mi to ubrać w słowa, pokażę Wam na zdjęciach, jakieś takie awangardowe figury, awangardowe wnętrza. Pablo Neruda, rak, tak jak ja, znak zodiaku rak, czyli uwielbiał, chomikował rzeczy, zbierał rzeczy, zbierał antyki, zbierał vintage przedmioty, więc mój człowiek w tym sensie. I ta książka mnie bardzo ucieszyła, też niedrogo w antykwariacie, będę ją oczywiście czytać, tłumaczyć. Poezja jest niesamowita, naprawdę. Pablo Neruda, no ma tam jeden minus <laughs> ten wielki poeta, ale to nie tylko on, również Wisława Szymborska, czy inni słynni poeci, czy pisarze, no niestety nieco flirtowali z komunizmem, no ale to jest właśnie taka ciemna strona naszych czasów, które już minęły. Mniejsza z tym, kochani, będę czytać, będę się inspirować i dzisiaj też jak jechałam pociągiem do tego miasta, to właśnie u mnie to jest tak, u mnie taki proces następuje, kiedy mam wolny dzień, kiedy jestem zrelaksowana, kiedy jadę pociągiem, albo w ogóle kiedy się przemieszczam i są jakieś ładne widoki, wiecie, za oknem i ja tak cieszę się, że jadę, bo ja w ogóle uwielbiam być w takim, właśnie uwielbiam jeździć, czymkolwiek. To wtedy pojawiają się najlepsze pomysły, wiecie, i ja powinnam je spisywać, ale czasami niestety nie mam przy sobie notatnika czy kalendarza. I pojawiły się tak fajne pomysły dzisiaj, jak jechałam, naprawdę na taki felieton, który Będzie dotyczył muzyki i tego, jak to te idee, które pojawiły się w muzyce, jak one wracają. I tutaj niech inspiracją była piosenka Pink Floyd. I taka piękna wizja mi się pojawiła w głowie, więc na tym drugim kanale będę też umieszczać takie właśnie takie felietony, które dotyczą muzyki, sztuki. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że to się uda, że to będzie miało jakiś sens. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.
I go down there quite often.